Krzysztof Ibisz zdradził płeć czwartego dziecka. Krzysztof Ibisz i jego żona Joanna wkrótce powitają na świecie nowego członka rodziny. W obliczu zbliżającego się wielkimi krokami terminu porodu, prezenter zdecydował się na istotny krok zawodowy, przy okazji ujawniając płeć swojego kolejnego dziecka. Krzysztof Ibisz, mający na swoim koncie trzy małżeństwa, jest ojcem trójki synów. Najstarszy z nich, Maksymilian, urodził się 23 lata przed Borysem, który przyszedł na świat w 2021 roku. Wśród jego dzieci znajduje się również Vincent, który w bieżącym roku osiągnął pełnoletność. Mimo różnicy wieku między dziećmi, 59-letni Ibisz z entuzjazmem przyjmuje kolejne ojcowskie wyzwania, nie tracąc energii ani zapału. Zobacz także, Krzysztof Ibisz i jego dorosły syn Maksymilian na Lazurowym Wybrzeżu. Czy 25-latek coraz bardziej przypomina swojego ojca? Już wkrótce Joanna Ibisz powita na świecie swoje drugie dziecko. Data porodu przypada prawdopodobnie na grudzień, jednak nie jest jeszcze pewne, czy noworodek stanie się wyjątkowym prezentem świątecznym dla szczęśliwych rodziców. Z myślą o tych ważnych chwilach Krzysztof Ibisz postanowił ograniczyć swoje zawodowe zobowiązania, aby móc spędzić jak najwięcej czasu z rodziną. Spełnienie marzenia Krzysztofa Ibisza. Prezenter nie ukrywa ogromnej radości z nadchodzących narodzin. Nowe obowiązki skłoniły go do podjęcia przełomowej decyzji. Po raz pierwszy w swojej karierze zrezygnował z prowadzenia sylwestrowej imprezy telewizyjnej. Kochani, sylwestrowe fajerwerki mamy co roku, ale na te związane z narodzinami córki czekałem całe życie. W tym roku spędzę tę wyjątkową noc nie na scenie Polsatu, ale z moją rodziną. Jestem pewien, że sylwestrowa moc przebojów dostarczy wam wspaniałych emocji na rozpoczęcie nowego roku, ogłosił na Instagramie. W ten sposób Krzysztof Ibisz poinformował swoich fanów, że spełni się jego wielkie marzenie, zostanie ojcem dziewczynki. Podczas gdy przygotowania do końcoworocznej imprezy Polsatu w Toruniu są w pełnym toku, prezenter zauważył, że na scenie pojawią się młodsi koledzy ze stacji. Nawiązując z humorem do żartów dotyczących swojego wieku, Krzysztof dodał, to przecież niemożliwe. Rodzina Ibiszów z niecierpliwością wyczekuje nadchodzących wydarzeń, a decyzja o poświęceniu tej szczególnej nocy bliskim pokazuje, jak dużą wagę Krzysztof przywiązuje do życia rodzinnego. Po wielu latach kariery na scenie postanowił, że najważniejszy moment życia zasługuje na pełne zaangażowanie i obecność.